Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić kolejną 30. rangę. Tym razem będzie to, moi drodzy, Stu. Zobaczymy, jak mi na nim pójdzie. Gramy tutaj, moi drodzy, na tej samej mapce co z Cordeliuszem, więc zobaczymy, czy będzie jakaś spoko tutaj taktyka. Generalnie ja idę na lewą stronę, moi drodzy, razem z Kacpixem, a tutaj tamten ziomuś idzie sobie na prawą stronę. No i Rico też tu jest dosyć dobry, może Rico niedługo też tutaj wbije, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, jeżeli chcecie kolejną z 30 rangę, stawcie tutaj łapeczkę w górę, 5000 łapek w górę i kolejna 300 ranga, więc strzelcie łapeczkę w górę i napiszcie, jaka kolejna postać. Wiem, że mam wbić RT, spokojnie czekam na dobrą mapę. Jak będzie dobra mapa, to wbijam od razu RT, ale możecie pisać kolejne jakieś inne postacie i niedługo na pewno kolejna 30 ranga się pojawi na moim koncie. No a my, moi drodzy, lecimy, wy oczywiście zasubskrybujcie również ten kanał, bo już wbiliśmy 300 tysięcy subskrypcji, a lecimy po 400 tysięcy subskrypcji, więc kto z was jeszcze nie ma suba, stawcie subika, moi drodzy, wpisujcie oczywiście kodzik panda w sklepie, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, no i startujemy z meczem. Dobra, więc startujemy, moi drodzy, z pierwszym meczykiem. Na kogo my tutaj gramy? Na, moi drodzy, Cordeliusza, Rico oraz El Primo. Okej, no na pewno Cordeliusz jest tutaj dobry, bo go wbijałem, Rico też jest dobry, El Primo nie wiem, ale no ja na razie, moi drodzy, lecę, tak jak mówiłem na początku, lewą stroną i teraz, moi drodzy, co trzeba zrobić? Muszę naładować sobie jak najszybciej ulta i zniszczyć to. Teraz jak to zniszczyłem, no to Rico już nie jest taki OP, bo po prostu łatwiej jest Bibi przejść do strefy, no bo nie musi iść tutaj dookoła, tylko przechodzi sobie tą zniszczoną, więc to jest właśnie ten plus, moi drodzy. No i dobra, ładujemy sobie znowu ulcika, no niezły ten Rico, coś tam naklepał, ale no tak chaotycznie to podbijał. Na razie wygrywamy 38, 39, 40% już mamy do 30, więc póki co jest dobrze, tylko oni teraz przez chwilę ładują, moi drodzy, dwie strefy, więc trzeba uważać, bo oni naprawdę dużo mogą nam nabić. Dobra, teraz muszę jakoś się wbić zaraz w tego Rico, inaczej będzie lipa generalnie. Dobra, coś tam poobijałem, Bibi go dobija, bardzo dobrze. Jeszcze tak, tutaj no nie będę niszczył tej ścianki, no bo wiadomo, że to nie będzie dobre dla naszego Rico. Okej, coś tam poobijałem, moi drodzy. Ładnie, dobra, zarąbiście, porobiłem go, bardzo dobrze. No i teraz co? Mamy 60%, oni mają 70%, fajnie jakby nasz Rico się wbił tam na strefę. Okej, zarąbiście, no i teraz muszę uważać, moi drodzy, na El Primo. Okej, dobra, nie jest źle, nie jest źle, kurczę, ulcik, niedobrze, nie zdążyłem, ale wygrywamy, wygrywamy na razie. Chociaż oni już ładują tą swoją drugą strefę, więc niedobrze, my mamy jedną naładowaną. Trzeba uważać, bo musimy tutaj z dwóch stron ich pilnować tak naprawdę. Dobra, okej, na spokojnie, okej, nie uciekłem, niedobrze. No i lipa, moi drodzy, lipa, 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 chociaż oni mają naładowaną tą, więc muszę iść na drugą stronę. Bibi jest na tamtej strefie, więc ja lecę na lewo razem z Rico. No i nie możemy ich wpuścić, nie możemy ich wpuścić. Dobra, jest dobrze, bardzo ładnie został porobiony. My mamy więcej procent? Chyba my mamy więcej procent, jeszcze naklepiemy go. Bardzo dobrze, 96, dobra, wygraliśmy, moi drodzy. Pierwszy meczek wygrany, bardzo dobrze. Było blisko, ale na szczęście żeśmy zwyciężyli, więc jest plusik. Mamy aktualnie ile, moi drodzy? 968, bardzo dobrze, bardzo dobrze nam idzie. Ciśniemy sobie dalej. Ok, mamy star dropika, więc sobie otworzymy, zobaczymy, co ciekawego wyleci.
Rzadki, rzadki, no już event Supercell z rzadki mi się skończył, proszę mi dawać jakieś lepsze dropy. No i zapraszam, moi drodzy, też do klubu potężnych graczy. Zobaczcie, kogo my tu mamy. Bartus, Łania, Kacpik, ja, inne osoby jeszcze, moi drodzy, tutaj są. Lecimy po top 1 Polski, lecimy po top 1 Polski, więc wbijajcie aktualnie 15 miejsce, moi drodzy. Niedługo będzie top 1, zobaczycie, niedługo będzie top 1. No a na razie lecimy z kolejnym meczykiem, zobaczymy, co z tego, moi drodzy, wyniknie, czy wbijemy właśnie tą 30 rangę, czy nie wbijemy, ale myślę, że damy radę, bo spoko, idzie jeszcze, patrzcie, teraz nam randomów dodaję, bo jest 4 na 6, czyli jakiegoś randoma już wyszukało i zaraz kolejnych jakichś randomów dorzuci, więc myślę, że będzie dobrze. Ogólnie bardzo fajna mapka na Hotzone, jak chcecie sobie wbijać jakieś 30 rangi, no to próbujcie właśnie Cordeliusza, Rico, Stu, tak jak ja, no bo widzicie, że wcale to nie jest jakieś trudne. Powiedziałbym, że jedne z łatwiejszych 30 rank, no jak ktoś oglądał odcinek z Cordeliuszem, no to wie, jak tam łatwo poszło. Kto nie widział, no to zapraszam sobie wbicie na tamten odcinek. No a my, moi drodzy, czekamy tutaj, coś długo ładuje. O, dobra, mamy 6 na 6, więc fajnie. Zobaczymy, kogo nam dorzuciło tutaj tym razem. Miko, okej, Miko też jest tutaj dobry. Miko też możecie wbijać. Penny, o kurde. Penny to chyba ten random pierwszy, a Rico z Małpą to są ci, co ich później dobrało, tak mi się <laughs> wydaje. Bo ona trochę nie pasuje do tego team compu, ale no zobaczymy, Małpa może być troszeczkę wkurzająca. Małpa może być troszeczkę wkurzająca, widzowie. Dobra, nie jest źle, ja sobie niszczę oczywiście to przejście tutaj. Fajnie, jakbym Penny naklepał, zostało jej bardzo mało życia, 2000 jedynie. Okej, ja tutaj nie przejdę z tej strony, ale przynajmniej Rico sobie strzelił i Kacpik spróbuje tam wejść. Na razie i tak wygrywamy, bo cały czas ładujemy jedną strefę, no a drugą oni ładują, no bo są tutaj w trójkę tak naprawdę, więc ciężko jest nam przejść, ale zaraz, o kurde, padłem, ale zaraz spróbujemy tam się wbić. Na razie nie jest źle, moi drodzy, naprawdę nie jest źle, bo wygrywamy 50% już mamy, więc jest dobrze. Zaraz sobie lecę właśnie na tą strefę, moi drodzy. Okej, fajnie, tutaj naklepię, dobra, nie jest źle, to było dosyć dobre, to było dosyć dobre. Okej, jeszcze bym tutaj sobie naklepał, Mortara może zniszczę. Myślę, że to będzie dobre, jak zniszczę Mortara. Dobra, tutaj niestety padnę, okej, dobra, przeżyłem, ale mam ulcika, muszę uważać, 65% do 50%, oni tutaj naładowali tą strefę, muszę iść na tą drugą. No oni nic nie naładowali na tamtej strefie, moi drodzy. No powiem wam, że nieźle. Dobra, uciekłem sobie od tej małpki. Małpka naklepana niestety, moi drodzy, Bibi, okej, nie jest źle. Jeszcze mogę tutaj zaraz sobie zniszczyć dalej, o kurde, ale dostałem. Nie wiedziałem, że ten Rico aż tak daleko sięga. 70% do 50%, ciężko jest nam wejść na tą strefę. Rico cały czas pilnuje tamtej, żeby oni po prostu nie wbijali się, nie ładowali tamtej strefy. Okej, ja teraz troszeczkę podładuję tutaj, teraz mam naprawdę szansę fajnie podładować. Dobra, tutaj małpa jeszcze, bardzo ładnie. No to mamy zwycięstwo, mamy już zwycięstwo na 100%. Wątpię, żeby cokolwiek nam tutaj, moi drodzy, już zdziałali. 87%, 90%, no zaraz będziemy mieli wina. Bardzo dobrze, jeszcze chyba dwie albo trzy giereczki będziemy mieli, moi drodzy, 30 rank. No tutaj już wleciałem w tego Rico, ale to i tak nic nie zmienia, bo nie miałem szans tutaj nabić tej różnicy. 36% aż im brakuje, a my już właśnie dobiliśmy setkę, więc jest bardzo dobrze. <laughs> 1300, ty, okej.
Fajnie, moi drodzy, ale chyba star playera miałem czy coś tam, nie wiem, coś tam pokazywało, chyba najwięcej damage'a zrobiłem czy coś takiego. No, Stu jest różnie, albo masz staty 1-3, albo masz staty 6-2, nie? Bo zależy, jak się wbijam tym Stu z ultami, ale generalnie dobrze idzie, bo wygrywamy. Rozpoczynamy kolejną rundę, tym razem co my tutaj mamy, moi drodzy? Stu, Larry, Lowry oraz Małpa. Okej, no dobre postacie, generalnie spoko są te postacie tutaj. Zaraz się to wszystko okaże. No najpierw Kacpik się musi wbić, ja zaraz za nim się wbijam oczywiście. Ładuję jak najszybciej ulta, jak mi się uda tylko trafić tego Rico. Okej, trafiłem go, bardzo dobrze. No i teraz sobie niszczymy po prostu to przejście. No i ładujemy strefę. Tam zaraz oni przejdą na drugą stronę. Rico tutaj próbuje cały czas klepać. Dobra, udało mi się go walnąć, bardzo dobrze. Teraz jeszcze możemy sobie tak zrobić. No i on padł, ale niestety nie ładuje strefy, więc jest niedobrze, bo małpa zaraz przeskoczy i małpa będzie ładowała naszą strefę i ich jednocześnie, więc troszeczkę punktów nam nabiją, ale zaraz sobie poradzimy, więc na spokojnie, moi drodzy, ja przechodzę na tą strefę, czekam, aż Rico tutaj wbije. Okej, nie wiem, czy Rico niszczyć mu to, chyba mu nie będę niszczył, to się nie opłaca, tak mi się wydaje. Dobra, uciekam, ale niestety mnie naklepał ten bocik. 50% do 30, niedobrze, moi drodzy, musimy nadrobić. Nie wiem, komu bardziej pomagać, czy tutaj Kacpixowi, czy jednak, moi drodzy, Rico, ale widzę, że Rico pada, więc lecę do tamtej strefy, moi drodzy, ją nabić. Fajnie, jakbym miał ulta, bo jakbym miał ulta, to by było prościej. Dobra, zarąbiście, jest dobrze, podpalona małpa, dobra, małpa ginie, jest ok, moi drodzy, nadrobiliśmy, jak widzicie, mamy tyle samo, więc jest bardzo dobrze. Rico tutaj chce przejść, czy coś, on będzie ładował tą strefę. Dobra, ja pójdę może tam, spróbuję pomóc zaraz Kacpixowi. Okej, trzeba uważać na małpę, małpa może dużo zrobić. Dobra, bardzo ładnie, Rico akurat walnął gadżet, idealnie jak małpa wylądowała i naklepał go. Dobra, no i mamy, moi drodzy, po 86. Dobra, teraz mamy troszeczkę więcej, bo jeszcze ładujemy tę strefę. No i teraz musimy przejść na tamtą strefę, więc ja się wbijam, moi drodzy, ulcik, cyk, pyk, dobra, bardzo ładnie, naklepani. No i mamy, moi drodzy, kolejne zwycięstwo. Bardzo ładnie nam tutaj idzie. Mamy kolejną wygraną, zobaczymy, ile jeszcze gierek jest nam potrzebne, ale chyba jedna. 3-2 staty, więc o wiele lepiej. Brakuje 11 pucharków, a idealnie jak wygram, dostanę 11, więc moi drodzy, ostatnia giereczka o wbicie Stu na 30 rangę, więc naprawdę powiem wam, że ostatnio te rangi to tak lecą fajnie. No jak jest dobry team comp, fajna mapa, no to to jest chwila, moment, bo jak każdy z nas ogarnia, to to jest proste. Gorzej jak ktoś właśnie ma mało pucharków, no ja już mam prawie 70 tysięcy, ja też gram w tą grę 7 lat, moi drodzy, no nie powiem, że jestem pro playerem, no ale coś tam potrafię już grać w tą grę, więc no jak się ogarnia te postaci, szczególnie te stare, które właśnie lubię, na przykład Stu jest bardzo fajną postacią, nie wiem, czy go nie będę chciał wbijać wyżej, może kiedyś, bo wiem, że mam wbić 35. rangę, bo wam obiecałem, więc będę taką wbijał. Ale moi drodzy, jeszcze nie wiem na kim, może na Stu, w sumie nie, musiałbym troszeczkę więcej tych 30 rank jeszcze powbijać, jak już tak będę miał prawie wszystko na 30 randze, to wtedy się będę zastanawiał, jaka postać na 35, no chyba że będzie znowu taka OP postać jak Larry i Lowry, no to po prostu go wbiję od razu, jak wyjdzie.
Więc zobaczymy, co jeszcze wyjdzie, bo niedługo będzie Melody, no a później no to nie wiadomo, bo musimy czekać na Brawl Talka i dopiero po Brawl Talku się dowiemy, jaka postać wyjdzie. Ciekawy team comp mają, mają Rafsa zamiast Rico i mają Dynamike'a na mida, no okej. Ja tutaj sobie zaraz zniszczę to oczywiście, dobra, jest git, pyk i niszczymy to. Na Rafsie sobie naładowałem kolejnego ulta, no i wjeżdżam tutaj w Dynamike'a, moi drodzy. No Dynamike tutaj dużo nie zrobi na mnie, w sumie nic mi nie <laughs> zrobi tak naprawdę. Tutaj też mogę to zniszczyć, niech będzie tak, moi drodzy, będzie przejście od razu, Dynamike będzie miał gorzej do strzelania, no to jest pogrom, tak szczerze, to jest pogrom w tym meczu, no najszybszy 30 rank, moi drodzy, po Cordeliusie, tak mi się wydaje. No mega łatwo idzie, jak widzicie, oni nawet nie mogą przejść przez naszą, moi drodzy, tutaj barykadę, ja wszystkich tutaj wyjaśniam tym Stu, latam sobie po każdym, pyk, bardzo ładnie, no oni z respa nie <laughs> wychodzą, patrzcie, oni już nawet nie strzelają. Nie no widzowie, aż mi smutno się zrobiło, no. Czemu takich niszczymy, widzowie? No ten Dynamike to nie wie, co się stało, dostał minusa 100% do 11, widzowie, no pięknie to wygląda. No i kolejna 30 ranga na moim koncie, mamy to zwycięska passa 7 zwycięstw, więc jest bardzo dobrze. I kolejna 30 wpadła na moje konto. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, krzyczcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!